To są jakieś spoceńcy totalne, weź stąd uciekaj. Chłop mi zrobił mongrala w sekundę, uciekaj stąd. Zostało ostatnie trio spoceńców. Ja uciekam. Halo? Nosio.
Aha. Dobra, ma krakt jeden.
Tak, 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 tak! Położyłem ich na sobie.
jeden dziewięćdziesiąt pięć, znowu. O, jak ja dostałem przez ścianę niby? Jak ich zabijemy, to jesteśmy najlepsi w tę grę.
To są takie spoceńcy, chłopie!
Dostałem przez ścianę, jak ją podmieniłem! Czaisz?
Dead! Nice! Let's go! Let's go!
Jezu, ale my z pocuchów zabiliśmy, ja pierdzielę.
Chłopie, on mi mongrala w sekundę zrobił dosłownie.
Czaisz, że on ma... Letwik?
Nie! Nie!
Ja!
Zrobiłem!
Ej, czaisz, że on mi trafił przez ścianę, ja podmieniałem ścianę i mi trafił?
Serio to był Letwik?
Ja.
Ej, krak, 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 krak! Położyłem ich na sobie.
jeden dziewięćdziesiąt pięć, znowu. No jak ja dostałem przez ścianę niby?
Dead, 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 dead!
Koks. Jak ich zabijemy, to jesteśmy najlepsi w tę grę.
To są takie spoceńcy, chłopie!
Dostałem przez ścianę, jak ją podmieniłem! Czaisz?
Dead! Nice! Let's go! Let's go!
Jezu, ale my z pocuchów zabiliśmy, ja